Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz. Gramy dzisiaj w Minecrafta. Nagrywam to od razu po tym drugim. Tak, chciałem już nacisnąć F dwanaście, a zamiast F pięć. O, jakie, jakie lagsy, jakie lagsy. Moje osiem F P S ów, siedem zarąbiście, pięć. Nie no, lepiej być nie może. No co, nic takiego nie zrobiłem, zacząłem tylko kilka brzuzek. Mm, żeby to nie robić na filmie, bo nagrywać mogę trochę, niedługo, bo normalnie laptop i takie te, wiecie, wiecie, wiecie. No i co, co, co w tym odcinku zrobimy? Myślę, że sobie powiększymy bazę, to na pewno. No i już się biorę za kopanie. Więc y, ja robię krótkie cięcie. No i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Ale mi przymuliło, Jezus. Dobra, jestem z powrotem. Zrobiłem sobie tutaj taki mały domek. Ale bardzo mi laguje, nie wiem, czy to wrzucę, może tak. No, zrobiłem tutaj taki malutki domek. Tutaj tu może być jakaś, jakiś magazyn albo coś takiego. Jeszcze tu nic nie zacząłem robić. No i tak to zrobiłem. Znalazłem tutaj od razu y, dziewięć y, tego żelaza. Węgla trochę, no i takie coś. Długo mi to nie zajęło. No i zobaczymy, jak to będzie. Dobra. E, co by tu można teraz porobić? Sam nie wiem, drewna mam dużo. To mi na razie jest niepotrzebne. Mm, krówki sobie może jedzonka poszukamy, bo mam mało jedzenia, tylko dziewięć styków usmażonych. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. I myślę, że mi dobrze słychać. Wiem, ciągle to mówię. No, ale serio, ja sobie kupię kiedyś jakiś no, lepszy komputer i ogólnie, bo tyle, dziewięć F P S ów to przy nagrywaniu oczywiście, bo tak jak mówiłem na tamtym filmie, to mam po, po sześćdziesiąt siedemdziesiąt F P S ów, no a tak to... <laughs> No a tak to... tak. No weźmiemy sobie te kwiatki, może tam koło domu postawimy. No, zbierać, zbierać, zbierać. Teraz starczy tyle, po co nam tak dużo. Tu gdzieś sobie postawimy, myślę, tak dla ozdoby. Sobie tu postawimy. Cyk, cyk. Jest trochę chyba przeziębiony, bo tak mnie coś w gardle drapie, drapie.
No dobra, to mniejsza. Mniejsza o gardle. No i co można tutaj teraz zrobić? Już tutaj tak zrobiłem, jak mówiłem, taką swoją chałupkę. Nie ma tutaj jakichś fajnych rzeczy. Mam tutaj tego ironu trochę. To sobie od razu zrobimy kilof miecz, albo dwa kilofy. Bez tego oczywiście lepiej. Tu mam dużo drewna, czyli mi jest niepotrzebne, tak można mówić, tymczasowo. Szybko sobie zróbmy coś. Tego kilofa zrobię. No i miecz. Nie wiem, czy ja już nie będę kończył, bo to taki, wiem, bardzo krótki odcinek. No, czy ja wiem, czy krótki? No krótki, bo ja zrobiłem długie cięcie na, na budowanie tego domku. Mi się tak wydaje. No, ale w następnym odcinku, co byśmy mogli sobie w następnym odcinku porobić? No porobimy sobie coś, nie wiem, może gdzieś tam ruszymy, jakiś coś zwiedzać, jakieś cave'y, coś takiego. Co nie wiem, tam się zobaczy. Zobaczę jeszcze, ile nagrywam. Dobra, no jeszcze minutę, minuty dwie. Coś możemy zrobić. No to zabijemy sobie jeszcze tą krówkę. O nie, no ludzie, jak mi to muli, laguje. Dobra, idę sobie tam pozwiedzać. Sobie checkpointa dałem dom. Czemu ja tam mam dom? Jak tu sobie dałem dom? Nie wiem, czy to nie jest jakieś zbugowane. Czy to jest ta sama mapa? I co, jakbym tam dobiegł do tego? Był tam ten dom? Nie wiem. Dziwne takie. Zrobimy sobie te krówki, będzie na zbrojkę jakąś. Słabą, ale będzie. Tą, tą. No dobra, no. Takiego tyle nie porobiliśmy w odcinku zbytnio. No, no teren się zapowiada bardzo ładnie. Bardzo ładna mapa, ale jakieś czanki się nie załadowały czy coś takiego, bo tego przed chwilą nie było, to już jakaś dżungla jest. No dobra, wrócę sobie do domku. Zakończymy ten odcinek. No, no i co już więcej powiedzieć, no. Tak, może nie wiem, już chyba nie będę kręcił następnego odcinka, bo mi się już nie chce. Tak jak mówiłem już tam w tamtym, to już tamto nagrywałem chyba trzy razy, nie wiem, czy powiedziałem? Ja wiem, że trzy razy nagrywałem już. To jest już ten drugi odcinek. No już, no już tak to, to leci, no. Jak w tym pierwszym zerowym y, nagrałem bez głosów normalnie, ale wziąłem sobie nową y, mapę. No i jest lepiej, więc wejdziemy sobie tak do domku, zamkniemy drzwi. No i co? Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a nie zasubskrybować mojego kanału. Cześć, pa!